Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Psemek, a to kolejny odcinek z Hobo. Teraz to jest Hobo cztery Total. Będziemy uciekali przed wojska, przed wojskiem. No to zaczynamy. Mm-hmm. Play normal. Jak zawsze Hobo musi sobie spać pod drzewkiem, a tu przychodzi i pieprznął mnie z broni. Ja wkurzony wstałem, przywaliłem mu z pięści, z główki pociągłem, gały wyszły, przyjebałem mu koszem. No i teraz go będę atakował. To będzie strzelał i granat swojego prawie uderzył. Ja uciekam przed... No, jaki kutas. To się granatami jebie. Dobra, jak na razie to idzie mi bardzo dobrze. Ten z nożem pieprzył mnie. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Jednak mnie pieprznął. Uciekamy. Dobra, dobijemy z tego. Spieprzamy. Pieprzamy. Jak widzicie, już jednego zabiłem. Dwóch nawet. I spieprzamy. Spieprzamy. Dobra, zabiliśmy ich. O, teraz A D S. Ten hobo jest niezniszczalny. Teraz chyba jakieś tutaj muły mi wyskoczą. O, tak, ten gościu z granatem. Normalny. I kto jeszcze? Tyle. O, i gościu z brońką.
Kurde, miałem ich wszystkich porypać. Okej, tu idą. Dobra, ożygałem ich. Tak będę robił. Uciekam, tu, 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 tu i ocharałem go. To chyba normalnego. No Boże, tego gościa muszę zabić. To mnie denerwuje. Tak mnie irytuje. Sam tego... Sam tego gościa granatem zabij. O Jezu, granaty mi się skończyły już. Teraz go tak normalnie zabić? Dobra. Ożygany. I jeszcze raz. Dobra, ożygany. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Dobra, wdech. Ja pierdziu, mogę sobie podejść, broni nie mam. O, jakaś muzyczka inna się zmieniła. O Jezus. Hobo, w którą stronę ty to ożygasz? Debilu. Dobra, spieprzamy. Ale szybciej. Dobra, ożygałem. Auto ożygałem, ożygałem i auto. I ich. No, hobo nie lejemy. Ale mi sprzedał headshota. Obejdę go i ten pieprzony, jak tu podejdzie, który? Zajdę ich. Patrz, jakie tumany bije w auto i w tych kutasów.
No. Czemu te kutasy muszą chodzić razem? Dobra, zginąłem. Boże święty. Tak mi się w, tego, w to nie chce grać. Hard, to jest hard. Dam skip. Dobra, zdechnę teraz, to nie będę grał już. Już są za... Pewnie powiecie, a tak, psemek cienki, grać w to nie umie. Jeszcze nie, nie lubię, jak cię skurwysyny pistoletami strzelają. I kutas jeszcze tymi jebanymi bombami rzuca. Ta, jeszcze mi kuta się potrą. Jak teraz zginę, to już... Ostatni raz i kończę, już nie będę tego nagrywał. Dajmy na normal. Skip i od razu. Ten kutas jeszcze tymi kurwa jebanymi... Tego kutasa pierw zabiję, który kutas jeździ. Bo mnie szlak doprowadza. Tym autem jebanym. Dobra, auto spieprzone. Ja pierdzielę. No nie strzelaj, dziwko. A D S. A D S. A D S. Dobra, będę... Jak teraz zginę, to nie nagrywam tego pieprzeństwa. Dobra. Dwóch zginęło. Dobra. Ja się w tym odcinku z wami żegnam. Do następnego. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć!